Edmund Kemper urodził się osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w Burbank, w Kalifornii. Od najmłodszych lat Kemper przejawiał niepokojące zachowania. Jego rodzice rozwiedli się, gdy był mały, a on miał szczególnie napięte relacje ze swoją matką, Clarnell Strandberg, która była emocjonalnie agresywna i dominująca. Często go poniżała, mówiąc mu, że żadna kobieta go nigdy nie pokocha i zmuszała go do mieszkania w piwnicy, z dala od sióstr, obawiając się, że może im zrobić krzywdę. Ta toksyczna relacja stała się później głównym motywem zbrodni Kempera. Niepokojące skłonności Kempera ujawniły się wcześnie. Jako dziecko torturował i zabijał zwierzęta, co jest częstą cechą wśród seryjnych morderców. W wieku piętnastu lat Kemper po raz pierwszy uległ swoim brutalnym impulsom. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, po kłótni, zastrzelił swoich dziadków na ich rancho w North Fork w Kalifornii. Później Kemper wyjaśnił, że dokonał morderstw, aby zobaczyć, jak to jest, i z frustracji na swoją babcię, która, jak twierdził, była podobna do jego matki w swoim agresywnym zachowaniu. Po tych morderstwach Kemper został wysłany do Atascadero State Hospital, placówki dla przestępców psychicznie chorych. Tam zdiagnozowano u niego schizofrenię paranoidalną, ale Kemper był wzorowym więźniem. Był bardzo inteligentny, z ilorazem inteligencji sto czterdzieści pięć i wykorzystywał to, aby manipulować psychologami i zdobywać ich zaufanie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, w wieku dwudziestu jeden lat, został zwolniony ze szpitala, uznany za zrehabilitowanego. Jednak rzeczywistość była daleka od tego. Kemper po prostu nauczył się ukrywać swoją prawdziwą naturę. Po zwolnieniu Kemper zamieszkał z matką w Santa Cruz w Kalifornii. Pomimo pozornej normalności, jego głęboko zakorzeniona nienawiść do matki i jego pragnienie kontrolowania kobiet narastały. Między tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim a tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim rokiem Kemper rozpoczął serię morderstw, obierając za cel młode studentki, stąd przydomek Zabójca Studentek. Kemper podwoził autostopowiczki, zazwyczaj studentki z pobliskich uczelni, oferując im podwiezienie. Gdy już miał je w samochodzie, odwoził je w ustronne miejsca, gdzie je mordował, często przez uduszenie lub dźgnięcie nożem. Po ich zabiciu Kemper zabierał ich ciała z powrotem do swojego mieszkania, gdzie dopuszczał się aktów nekrofilii i rozczłonkowania. Zachowywał ich odcięte głowy jako trofea, co dodatkowo podkreślało jego potrzebę kontroli i dominacji. Inteligencja i metodyczne działanie Kempera czyniły go nieuchwytnym zabójcą. Wydawał się spokojny i opanowany, a nawet zaprzyjaźnił się z policjantami, którzy badali morderstwa. Często pił w barze uczęszczanym przez lokalnych stróżów prawa, słuchając ich dyskusji o sprawie bez żadnych podejrzeń. Pomimo rosnącej liczby ofiar, głównym celem Kempera pozostała jego matka.
dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku Kemper w końcu uległ swojej głęboko zakorzenionej nienawiści. Zatłukł Clarnell na śmierć młotkiem pazurowym, gdy spała, a następnie odciął jej głowę i dopuścił się groteskowych czynów na jej odciętej głowie. Następnie zadzwonił do najlepszej przyjaciółki swojej matki, Sally Hallett, i zaprosił ją do siebie, gdzie również ją zabił, upozorowując jej śmierć na zaginięcie. Po tych morderstwach Kemper uciekł ze stanu, jeżdżąc bez celu przez wiele dni. W końcu, przytłoczony ciężarem swoich zbrodni, zadzwonił na policję z budki telefonicznej w Pueblo, w Colorado i przyznał się do morderstw. Początkowo policja mu nie uwierzyła. W końcu to był duży Ed, przyjazny facet, który spędzał z nimi czas w barze. Ale Kemper nalegał, podając szczegóły, które mógł znać tylko zabójca. Następnie czekał na przyjazd władz i aresztowanie. Podczas procesu Kemper był niezwykle szczery co do swoich zbrodni, przedstawiając przerażająco szczegółowe opisy morderstw. Został uznany za winnego ośmiu zarzutów morderstwa pierwszego stopnia i skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Obecnie odsiaduje wyrok w California Medical Facility w Vacaville.